Ale wieje, kurde. Cześć, czołem, witam was cieplutko, serdecznie, et cetera. I co dla niektórych bęc. Dzisiaj zapraszam was na tylną kanapę oczywiście i pędzimy do Teresina, do pałacu w Teresinie. Pałac w Teresinie miał dosyć burzliwą historię, jak chyba większość pałacy, dworków w naszym kraju. Do pałacu prowadzi boczna uliczka, przy boczna uliczka, dróżka. Jak widać niezbyt taka komfortowa, ale, ale asfaltowa. No dobra, więcej to już chyba na miejscu. No i jest pałacyk. No, powiem wam, że dosyć fajne wrażenie robi. O, żeż ty, patrz, śliczne.
Miejsce docelowe jest po prawej stronie.
Sobie idziemy dookoła, zobaczymy, co jest. Nie no, elegancki, słuchajcie. Ale jak prywatnie to trzeba się spytać o zgodę chyba, nie? Bo tam sobie postawię. Tu jeszcze kolumny jakieś. Pozostałości, nie wiem po czym. Obrośnięte bluszczem. Stary dąb. Ja cię poważę. Kiedyś to był luksus.
Widzicie, jestem na miejscu. Dostałem pozwolenie na nagrywanie z zewnątrz. Wewnątrz obiekt jest niedostępny dla zwiedzających. Cóż o tym pałacu mogę powiedzieć? Obecny pałac jest obecnie drugim pałacem, tak naprawdę posadowionym na tych samych fundamentach co pierwotny. Pierwszy pałac wzniósł w tym miejscu Herman Epstein, bankier, przemysłowiec, który założył tak naprawdę niedaleko Sochaczewa cukrownię Hermanów. W tysiąc osiemset czterdziestym pierwszym roku został radcą handlowym. Był dziedzicem dóbr, gaj i paprotni, też koło Sochaczewa, niewielkiej miejscowości. Tak naprawdę to nie wiemy, jak pałac wyglądał w pierwotnej wersji. To znaczy, no nie w tej wersji, który jest w tej chwili. Po śmierci Hermana majątek przeszedł w ręce jego syna Mieczysława Hermana, który postanowił, e, e, że powstanie w tym miejscu nowa rezydencja, także pałac był rozebrany doszczętnie, zostały tylko fundamenty, piwnice, piwniczne sklepienia i na tych fundamentach powstał właśnie ten oto pałac. Obiekt jest niedostępny dla zwiedzających w środku, natomiast na zewnątrz jak najbardziej można sobie pochodzić, pozwiedzać. Jak widzicie, pałac jest usadowiony na takim lekkim wzniesieniu, a wokół pałacu jest jakiś, nie wiem, staw, rzeczka, strum, no staw raczej, bo taka woda stojąca. Dosyć fajnie, miło, przyjemnie zadbany, wykoszony. Jak większość pałacy w Polsce, i ten pałac ma swoją tajemnicę. Mianowicie siódmego kwietnia tysiąc dziewięćset trzynastego roku w parku pałacowym tutaj, który jest wokoło, znaleziono ciało zamordowanego księcia Władysława Druckiego Lubeckiego. E, sprawców nie wykryto. Kto był zamachowcem, zabójcą, nie wiadomo do tej pory. I to na tyle by było z dnia dzisiejszej wycieczki. Polecam. Pałac jest ładny, zadbany. Fajny.
No i to by było na tyle z dzisiejszej wycieczki, wypadu. W sumie bardzo ładny pałac, zadbany, który przeszedł jakąś renowację. Czy warto odwiedzić? Myślę, że warto.
Między Łodzią a Warszawą motocyklem jest wszędzie blisko, park jest zadbany, można przyjechać. Fajnie. Ja dodam jeszcze tylko od siebie taką jedną rzecz, że pałac w czasie drugiej wojny światowej tak naprawdę to nie ucierpiał, ponieważ yy, stacjonowali tutaj piloci Luftwaffe. Natomiast po drugiej wojnie światowej pałac został rozparcelowany, przeszedł we władanie Centralnego Związku Ubezpieczeń Społecznych K R U S, gdzie był tutaj ośrodek rehabilitacyjny, yy, oraz część majątku przeszło pod władanie zakonu Franciszkanów, którzy tutaj są nieopodal, yy, w miejscowości Szymanów. Ot i cała historia tego pałacu. Więcej oczywiście odsyłam do internetu, a ja się z wami żegnam. Do zobaczyska. Trzymajcie się ciepło. Hej.